Witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z zakupami z second handu, więc jeżeli jesteście ciekawi moich perełek, to zapraszam Was na film. Pierwsza rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, jest to sweterek z firmy River Island. Jest to dwunastka. Sweterek, jak widzicie, jest dosyć krótki, bardzo fajnie wygląda do jeansów z wysokim stanem. Dzisiaj już go przymierzałam. On ma takie guziczki w kolorze złotym, a także złoto-perłowym. Rękawki są krótkie, on jest w kolorze ecru, bardzo ładnie wygląda, bardzo ładny i elegancki, a także stylowy sweterek, także cieszę się, że go mam. Za niego zapłaciłam około 15 zł na wagę. Kolejny sweterek jest to sweterek Gap Kids 12-13 lat. Kupiła mi go moja mama, nie patrząc na metkę, bo ja też często nie patrzę na metki. Sweterek jest też dosyć krótki, ale w sam raz na mnie, o dziwo. Wygląda naprawdę fajnie. Z przodu są złote, nie złote, tylko różowe cekinki. On jest, jak widzicie, w kolorze beżowym. Nie wiem, ile za niego zapłaciła, ale też z przyjemnością będę go nosiła do właśnie jeansów z wysokim stanem, a także może z wyciętymi kolanami, nie wiem, zobaczę. Następna rzecz to jest przepiękna sukienka, bardzo stylowa i modna w tym sezonie. To jest sukienka z firmy Denim Q. Bardzo ładna. Jak widzicie, ona jest w kratkę, zaniżony stan. Sukienka jest dosyć krótka i wygląda naprawdę rewelacyjnie i bardzo stylowo. Rękawki są 3/4 i według mnie będzie rewelacyjnie wyglądać do tych moich bikerów, czyli do takich ciężkich butów. Ale oczywiście w lecie nie będę nosiła tych butów, ale bardzo fajnie na tą porę roku fantastycznie będzie się z nimi prezentować. Chciałabym również sobie kupić taką czarną mega ramoneskę, też by wyglądała dosyć dobrze do tej stylizacji. I za tą sukienkę zapłaciłam około chyba 13 zł i to też było na wagę. Następny nie sweterek, tylko następna to jest bluza. Bluza taka szara, duża bluza do biegania. W zasadzie nie taka duża, ale długa może tak. Do biegania także na weekendy, jak będę gdzieś wyjeżdżała na rowerem, bluzę z kapturem, z jakimś tam różowym napisem, nie czytałam jeszcze napisu, ale bardzo ładna, bardzo fajna. Ja w ogóle lubię szare bluzy i w ogóle lubię szare ciuchy, także cieszę się, że ją kupiłam, cieszę się, że ją znalazłam, jest w bardzo dobrym stanie, oczywiście już jest wyprana, zapłaciłam za nią tylko i wyłącznie 5 zł. Następna rzecz to jest sweterek, również za który zapłaciłam tylko i wyłącznie 5 zł. Jest to sweterek taki czaszki, ale czaszki są uśmiechnięte, także ja również jestem uśmiechnięta. Czaszki są bardzo ładne, sweterek jest w kolorze takim brudnym, przybrudzonym beżowym, czachy są czarne. Jest on dosyć również krótki, rękawki 3/4, na dole gdzieś jest tam przy szwie coś poprute, ale ja to zaraz sobie zeszyję, także będzie wyglądał naprawdę bardzo, bardzo fajnie i również się cieszę, że go mam. Nie wiem, czy wcześniej mówiłam, czy nie, w każdym razie piątkę za niego zapłaciłam. Dobrze, ostatnia, nie, no w sumie nie, przedostatnia jeszcze nie. Kolejna rzecz, którą chciałam Wam pokazać, jest to fantastyczna bluza, którą mogliście już widzieć u mnie na Instagramie. Za bluzę zapłaciłam również 5 zł, jest ona w kolorze szarym. Jest dosyć krótka, rękawki są długie, fajny napis, także cieszę się, że ją mam. Bardzo fajna bluza zarówno na co dzień, jak i na jakieś tam biegi, czy też wyjazdy. Także rewelacja i bardzo się cieszę, że ją mam. Następna rzecz to jest sweterek, czy też kardigan, który mam na sobie. Kardigan dostałam od mojej mamy, jest on dosyć długi, fajnie wygląda i fajnie prezentuje się Z taką zwykłą białą bluzką, którą mam na sobie dzisiaj, taką, czyli taką, z takim topikiem na ramionczkach. I nie wiem, za ile moja mama za niego zapłaciła, ale jeszcze chciałam Wam pokazać spodnie, które kupiłam ostatnio sobie w C&A. Spodnie są nowe, zapłaciłam za nie 37 zł, była na nie promocja. Dziury są troszeczkę powyżej kolan, ale mi to absolutnie nie przeszkadza i chyba dlatego były przecenione, więc jeżeli jesteście zainteresowani tymi spodniami bądź macie kolana trochę wyżej, to zachęcam, abyście zerknęli do C&A. Dobrze. Kolejna rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, to są spodnie, które niestety nie są na mnie dobre, ale zaraz Wam pokażę. Kolejna rzecz to są spodnie. Spodnie z firmy Street One. Jest to rozmiar 31. Ja byłam pewna, że ja takie noszę, jednak okazało się po zmierzeniu ich, po wypraniu i także po zmierzeniu, bo ja ich nie mierzyłam, kupiłam sobie 3 pary spodni, wszystkie na oko. Dwie pary okazały się dobre, ale nie rurki, więc dałam mamie do zwężenia, dlatego też Wam nie pokażę. A trzecie okazały się bardzo fajne, bardzo stylowe rurki z zaniżonym kroczem, ale niestety po prostu są na mnie za szerokie, bo 31 to jest chyba 40, między 40 a 42. Więc no niestety ja kupiłam sobie w ogóle 38 ostatnio w C&A, więc jestem z siebie niesamowicie dumna. No ale pomijając ten fakt, no właśnie kupiłam sobie za duże spodnie, nie wiem za bardzo, czy je zwężać, bo za zwężenie pewnie zapłacę 35 zł, także no albo je komuś dam, no ale chyba komuś je dam, albo komuś sprzedam, więc jeżeli jesteście zainteresowani tymi spodniami, sprzedam je za 5 zł, to proszę napiszcie mi pod filmikiem bądź wiadomości prywatną na Facebooku, na YouTubie, czy też na moją pocztę. Także jeżeli jesteście zainteresowani, ja oczywiście mogę Wam jeszcze wysłać zdjęcie tych spodni. Dobra, z mojej strony to wszystko. Dajcie znać, jak Wam się podobały moje zakupy, moje perełki. Jeżeli tak, to proszę Was o kciuki w górę, jeżeli nie, no to macie <laughs> Nie, że to jeżeli nie, no to nie dawajcie kciuków w dół, bo to wcale nie motywuje. Dobra, dziękuję Wam serdecznie za uwagę i życzę Wam miłego, słonecznego popołudnia. Trzymajcie się, pa!